Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Cierpienie dzisiaj. Aniele Boży, stróżu we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszę i ciało mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. I uznajmy naszą wiarę z mocą, miłością, potęgą. Uwielbijmy Boga. Jak On się cieszy, kiedy my patrzymy prosto w oczy Ojcu Niebieskiemu i mówimy: wierzę, Tato, wierzę, że Ty jesteś miłością. Wierzę, wierzę. Jakie to piękne. Jaką radość oddajesz Bogu, jak uszczęśliwiasz Boga, kiedy wyznajesz publicznie, że kochasz Go, przyznajesz się do Boga, że jesteś Jego dzieckiem, że ciągle Bóg nas szuka i my się pozwalamy Jemu odnaleźć. Wierzę w Ciebie, Boże żywy. Wierzę w Ciebie.
My tutaj mieszkańcy Blachowni, jak co roku od 32 lat, zawsze się przygotowujemy. Co roku tutaj czekamy i witamy pielgrzymkę wrocławską. I czym możemy się podzielić, to się dzielimy.
Szczęśliwy dzień. I dla
Szczęśliwy dzień.
Daje Pan.
Szczęśliwy dzień.